Be advised, Kilo 33 and Kilo 34, your current LZ is too hot.
Roger that. Dot, stand by to receive and respond.
Yes, Commander. Coordinates received. Initiate immediate course correction. The Office of Naval Intelligence Sword Base is presently under siege from a Corvette-class Covenant vessel. Due to the sensitive nature of this facility, use of orbital rounds has been, for the moment, prohibited. Regrettably, my efforts to obtain relevant data on enemy forces have been unsuccessful. However, current defensive forces are insufficient. ONI has requested Team Noble's direct intervention to help secure Sword Base.
All right, people. We're stuck with that ship for the time being. Let's focus on the hostile infantry. Give those troopers a hand. Cat 6, you're out here. George, Emil, you're next. Get prepped.
Let's move, Lieutenant.
Cat 6, push back the attack on Sword Base. Find out what we're dealing with.
Roger that. We're your strike team.
Okej, zginęli. Ale taka ciekawostka. Ta cutscenka, jako ta część, gdzie widzimy walkę już tutaj na ziemi przeciw siłom Covenant, ona za każdym razem jest inna. Jako w większości gier cutscenki są już prerenderowane i przez to zawsze cutscenka jest idealnie taka sama, a tutaj to się dzieje randomowo, ponieważ sztuczna inteligencja w Halo jest bardzo randomowa i no nie jest to jakaś wielka różnica, ale zawsze takie jakieś małe szczegóły są unikatowe i inne za każdym razem, jak się odpala tą misję. Dobra, zrobimy tak. A może już go wykończymy? No jak? O nie, dobra. A weźmiemy snajpę, bo czemu nie? I on teraz się nie wychyli, nie? Dobra. Którego? Lewy czy prawy? Dobra, ten.
Ja tak mam, że jak widzę więcej przeciwników niż jeden, to jest takie, chcę wszystkich zabić naraz, ale nie wiem w sumie, którego najpierw. Został tylko jeden, nie? Easy.
Area secure.
Oki. A swoją drogą
Noble 2 to Sword Control. Courtyard is clear. Over.
Head for the main gate to the east. I'll brief you as you go.
Sword Control, I see a target locator. Any artillery support in the area?
Limited, but we'll prioritize whatever you need, ma'am.
ten target locator, on był tak jedna karteczka w Halo Legendary Crate właśnie była
3 Echo 5-7, headed back to base.
albo nie, to było wcześniej.
But we got enemy tangos on our 6.
O tym był cały ten data drop, żeby wyjaśnić, co to jest.
How copy?
Oprócz tego to też się... Ojej, źle. A nie, chyba dobrze. Nie, źle. Troszeczkę za daleko tym razem pojechałam. Ale tutaj można dostać achievement za zniszczenie jednym strzałem dwóch czołgów, co najczęściej zajmuje kilka prób, ponieważ one zachowują się zawsze inaczej. Więc
Outstanding.
czasami to, znaczy najczęściej to trzeba kilka restartów checkpointa, ale gdzie jesteśmy, co robimy?
Pelican inbound with transport 6.
Noble Team dostał inne rozkazy i został przetransportowany do placówki naukowej Sword Base, która należy do ONI i które znajduje się w innym regionie, ponieważ jest jakby zbudowany częściowo w lodowcu. Jak widać, tu mamy ładny śnieg i bardzo, bardzo szczegółowe modele. Tutaj są Hornety i Banshee. Taki mały żart, ale ładnie wyglądają. Jako dużo lepiej to wszystko wygląda niż na 360. Ja wiem, ta gra nie wygląda jakby wyszła w tamtym roku albo w tym, ale dla kogoś, kto grał w to na 360, to od razu jest takie
I've got the gun.
The old Farragut station has its own comms array.
wow, za każdym razem.
That should bring us back online with command. Airview Base has an anti-air battery that will help clear the skies.
Ale no cóż,
AA gun is to the west, comms array is to the east.
Kat?
Let's roll.
Ale Kat, ona ma tu wsiąść, nie oni. Wysiadaj, Kat.
It's all yours.
Nie, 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 ty nie będziesz prowadzić, ja jestem lepszym kierowcą. Znaczy, ojej, bo to jest taki żart, Kat, że taki mem, że Kat naprawdę strasznie w większości prowadzi. I dla mnie to takie 50 na 50, czasami dobrze, czasami źle, ale w większości ludzie uważają, że Kat jest strasznym, tragicznym kierowcą.
I agree. Go for the gun.
Ale jako że musimy obronić tutaj tą placówkę, tą bazę, to pierwsze co musimy włączyć AA guny, czyli działka przeciwlotnicze.
Picking up a power source. We're close to the AA gun.
Bo jak widać, tu jest wielki statek korweta i ona tutaj nam zagraża. Czyli pierwsza baza, tu jak widać już są działka.
That's the gun over there. Should be a reset control somewhere to get it online.
I Kat, popisz się, pokaż co potrafisz. Że potrafisz strzelać lepiej niż jeździć. Teoretycznie mogłabym wysiąść i sama zabijać, ale
And I'm glad I was around to see that. Enemy reinforcements by air.
przynajmniej ten.
Right here.
A swoją drogą, tu można postawić Warthoga i tu skoczyć i nacisnąć X. I można po... Skąd ja to w ogóle tu mam? Czemu? A, bo ja cokolwiek wzięłam, okej, zamiast tego target locatora. No to trudno, zrobimy sobie noob combo. Bo szczególnie na wyższych poziomach trudności to już zaczyna być troszeczkę trudniej, więc... A poza tym jak jeszcze robi się part-time, czyli speedruny na czas, to jest po prostu łatwiej, żeby ominąć na przykład walkę tutaj z tym elitą, który jest już wyższą rangą i trudniej jest go zabić.
AA gun is online.
Chociaż najczęściej można jego podejść od tyłu i po prostu tak uderzyć i on ginie sobie bardzo prosto. Ale no, jak można w większości sobie skrócić jakąś walkę, to czemu nie? Większość ludzi po prostu tak to robi. Ale nie, my... Ojej. Teraz mam DMR-kę i Needle Rifle. Swoją drogą Needle Rifle działa tak jak Needler, czyli strzela takimi igłami. I tak samo, znaczy bardzo podobnie można z nią to robić. Kat, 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 a ja? No dobra, na chwilę jej zaufam.
Goes down.
Ale to tylko na chwilę. Okej, kat, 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 oddaj mi Warthoga. Proszę. Oddaj mi Warthoga. Dobra, to nie.
Nice work, Spartans. Head to Farragut Station and get that comms array up and running.
Nie.
Spartans, this is Sword Control.
Tu będzie drugi Warthog, więc nie ma problemu, ale ja nie chcę, żeby Kat go prowadziła.
Thought you could use some mobile firepower.
Take that hog.
Teraz, Kat, podjadę pod ciebie i chodź do nas.
Okej. No nie, no bo nie zostawimy Kat. Kat jest fajna.
We need to get that comms array online.
No wiem, teraz właśnie jedziemy, żeby przywrócić komunikację. Ale taka trochę niespodzianka, nie? Bo dopiero co spotkaliśmy Covenant w zupełnie innym regionie planety, a tutaj nagle też atakują bazę kolejną, więc jak widać to jest inwazja, jako że oni są wszędzie.
Spirit, target is down. Get that thing to light.
Dobra, i oczywiście bronimy Reach. Reach jest ważne, więc musimy wszystkich wyeliminować. Bo to jest takie jak w grach, skradankach. Jak wyeliminuje się wszystkich, to nie ma świadków, więc jest się bardzo dobrym ninja.
Hope that comms array has a working generator.
Taki jest mój styl gry.
Let's search the area for a generator, Sid.
I to jest oczywiście statek Revenant, który pierwszy raz został przedstawiony nam w grze Halo 2. Jest ogólnie bardzo fajny, bo można nim nawet solo bardzo fajnie jeździć, a już dwie osoby jeszcze lepiej. O nie. Parkuj. Jeszcze tutaj sobie tych do końca wyeliminujemy. Znaczy ja jestem bardzo dobrym kierowcą, a oni za mnie strzelają. No dobra, wyjdź tu. Tu już się wycofam. Wezmę oczywiście od nich więcej amunicji, bo ten Needle Rifle robi też bardzo fajne eksplozje, czy jak się strzeli 6, chyba 5 strzałów, albo około 7 przynajmniej, to wtedy wróg wypucha.
Okay, generator is up and running.
Teraz jeszcze musimy tam sobie przejechać, więc easy.
Find that comms array. Should be up high.
Ale tu leci do nas Phantom. Nie, po prostu statek transportujący. A ja nie chcę od niego oberwać, bo tak jak walka z przeciwnikami jest fajna, to bezpośrednie obrażenia od działka tego statku są bardzo bolesne. Więc wolę sobie przejeździć i pokazywać mój skill prowadzenia Warthoga. Ale powiem tak, jeśli jest jakieś auto, którym naprawdę chciałabym jeździć, to to jest Warthog. Albo Tesla, bo sama się prowadzi. Ile mam? 68. O wow, jak śmiesz.
Lub. Swoją drogą,
6. Comms array up and running.
skąd ty tu się wziąłeś? Ale tutaj się przeskoczy, czyli trzeba wskoczyć tu i po prostu tam na sprincie przeskoczyć.
Noble Strike, this is Noble Leader. Get back to Sword Base ASAP.
Nie jestem pewna, ale chyba na legendarnym tutaj, tam troszeczkę dalej trzeba podejść i będzie kolejny
On our way, Commander. 6, let's go.
Good work, Spartans.
datapad.
Return to Sword Base. The rest of your team is inbound, imminent.
Halo, kat, kat. Wyjdź z tego i chodź tu dalej, to ja cię wrzucę do lepszego Warthoga. Bo teraz tak dropnęli nam Gaushoga, który jest takim najlepszym wariantem Warthoga moim zdaniem.
I'm on the gun.
Więc jeszcze weźmiemy sobie Kat, żeby nie czuła się samotna. Przepraszam. Ale ona jest niezniszczalna. Jej to nic nie zrobiło. Więc tutaj takie plup. O nie.
Noble, be advised. Covenant Corvette moving into position.
Easy. To był parkour.
Cat, 6. Get here quick.
Swoją drogą tutaj
We'll meet you inside.
zwykle jest Revenant, który najczęściej robi kamikadze i wjeżdża do morza i no ginie. Nie zawsze, ale bardzo często tak. Jeszcze tylko to.
Multiple contacts.
Powiem tak, uwielbiam strzelać z Gaushoga, ale wolę jednak nie dawać, nie ufać za bardzo sztucznej inteligencji w tym, jak oni będą prowadzić to. Ojej, jeszcze ty. A sztuczna inteligencja, jeśli chodzi o strzelanie, szczególnie z działka na jakichś pojazdach, to jest bardzo dobra. Więc jeśli gra się solo, to naprawdę warto ich obsadzać na działkach. No ale tak, wszystko jest już zrobione. Działka są, komunikacja jest, więc teoretycznie baza jest obroniona.
We're stalled at the tower atrium.
I możemy iść dalej.
Cat, where are you?
Opening the gate now.
I czy ja chcę coś zmienić? Teoretycznie nie. Będzie ok. Zrobimy sobie tak. Tu zrobimy tak. Jeszcze drugi. O nie, nie, nie. Wydaje mi się, że każdy chyba zginął przez te granaty, które są okropne, ponieważ czasami nawet się ich nie zauważy.
Jest. I to chyba wszystko. I teraz będzie zabawne, ponieważ tu są hunterzy. Jako pierwszy raz w Halo Reach są hunterzy. Brawo, Mara. Ile razy można nie trafić granatem w huntera? Jak widać, dużo. Jeszcze żyje. Oki. Wow, dobra, tych sobie najpierw zabiję. Mam problem. Jako nieduży. Easy. I sobie tu przeładuję. I teoretycznie walka z hunterami nie jest jakaś bardzo straszna, ponieważ to jest bardzo proste. Wystarczy po prostu obracać się dookoła nich i tyle. I naprawdę ciężko jest wtedy zginąć, bo oni wtedy nie ładują nic. Jako cały czas tak naprawdę w prawo się obracać i jest się prawie nieśmiertelnym.
Let's get to the atrium. We have to go through the security office.
Bo oni są, wiadomo, wolni, powolne tanki, które bardzo dużo potrafią wziąć na siebie.
Elevator, Lieutenant. Take it.
I tu powinien... Nie ma terminala? To może w innej misji jest. Ale... No cóż. I teraz lewitujemy.
Corvette's hitting this base hard.
Where's our orbital support? Got to be 4 platforms that could take it out with a single mech round.
Dosyć zabawne, nie? Bo to tylko winda, a po prostu my tak jakoś zawsze się dzieje. Mam shotguna, trochę żałuję, bo zapomniałam. Mogłam się wrócić po więcej amunicji. O, to była właśnie eksplozja. Wystarczy chyba, jeśli coś nie ma tarczy, to wystarczy trzema strzelić i wszystko ginie.
6, head upstairs and assist Emil.
Jego to nie zabiło.
George, make sure she gets there.
I to też teoretycznie można skipnąć. Jak ogólnie do speedrunów, każdą misję można speedrunować, czyli bardzo dużo rzeczy omijać. Na przykład tutaj można by po prostu wejść tu, przejść tu, później od razu tu i jakby nie wchodzić do budynków, czyli tymi takimi parapetami chodzić aż do prawie samej góry. Ale my nie będziemy tak robić, gramy prawilnie, czyli tak jak powinno się, czyli zabijamy wszystkich.
Hej, June. June ma fajny pancerz. Najlepszy ze wszystkich. Znaczy George też, ale jako to z Noble Team, Noble Six oczywiście ma lepszy pancerz, najlepszy, bo my sobie sami go wybieramy. Ale tak z innych członków, no George ma fajny, bo on jest duży, ale ja wolę mniejsze pancerze, a nie takie ogromne.
Corvette's gonna rip this base apart. What's the situation, Noble?
Ukradnij mi killa. Ale tego już nie.
Can't do this on my own. Need another Spartan up here. 6, get to the top floor and assist Emil.
Dobra, my już powoli do nich idziemy. Przykro mi, ale nie. Wow, naprawdę? Oni tu stoją, za nimi strzelają w plecy, a oni się nawet nie obrócili? Ale ja jednak go zabiję.
Getting better cover by your side, Spartan. Keep firing!
Pomogę im, nie będę taka. O nie, okej. To mogło skończyć się trochę źle. Ale tu jest datapad, który też można sobie zebrać. Bo w każdej misji jest jeden. Więc tak, po to tu głównie weszłam, żeby pokazać. A teraz mogę wrócić, żeby teoretycznie tu jeszcze kogoś dobić. George, wow, zabiłeś kogoś. Jestem z ciebie dumna.
Switching spots.
Oni nie potrafią jednego grunta zabić.
Commander, this base won't survive another salvo from that Corvette. Kill those Banshees.
I teraz bym powiedziała, najlepiej wziąć sobie
Upstairs, Lieutenant. We need those long swords in the air.
Spankera, czyli rakietnicę, ponieważ tu się przyda. Robimy tak. Naboje już mamy maksymalnie. Ja bym tu się skryła. Ale tutaj on wypuszcza niewidzialnych elitów. Teraz oni tu się robią niewidzialni. Albo powinni? O, już się robi niewidzialny. To nie jest ten. Tu jest jeszcze jeden został. I to teoretycznie tyle. Po prostu musimy teraz tylko jeszcze wyeliminować tej Banshee. I tak naprawdę ten statek.
I jeszcze? Patrz, dobra, 3 wystarczą. Tu oczywiście jest jeszcze trochę amunicji, więc można sobie spokojnie dobrać. Ale bez spankera to ciężko wyeliminować te Banshee. Jak on da się normalną amunicją, ale to troszeczkę dłużej zajmuje.
Noble team, longswords are inbound and ready to push. Orbital defense is standing by to take the shot.
Beautiful, ain't it? Someone should take a picture. Nice work, by the way.
I aim to please.
5, 6. Get down to the science wing. Dr. Halsey wants a debrief and command saying we're all hers.
Repeat? Sounded like you said Halsey.
I did.
Copy that, on our way. Don't need command to tell me. Been all hers half my life.
I requested your assistance, Commander, and do not need a report on events that occur on my own doorstep. What I do require is a detailed account of your previous engagement. George, it's been too long.
Mom.
What have you done with my armor?
Just some additions I've made.
Indeed. Visegrad Relay. Its data center was home to one of my xenoarchaeologists, Professor Laszlo Sorvad. Perhaps you could shed some light on his death.
If he was a civilian male in his mid-60s, he died with a Covenant energy sword through his abdomen.
Elites, then.
They engaged us as well. It was just after we found your scientist's daughter, Mom. She was hiding in the,
Irrelevant. The elites. Tell me more about them.
3, Zealot class. One got by us, the leader, from the looks of him.
Zealots. You're certain?
Their armor configuration matched.
Shield strength, too.
I gave the order not to pursue. Our primary objective was to get the station's relay back online.
Your primary objective? Commander, are you a puppet or a Spartan?
Ma'am?
There are those at ONI, myself included, who believe the Covenant dispatch elite advanced teams to hunt down artifacts of value to their religion. Survivor accounts suggests such teams are small, nimble, and almost always zealot class. No doubt they came to the station for the abundance of ONI excavation data stored there. And you let them get away.
Data retrieval was not a command directive. Even had we known, we had other more urgent matters to attend to.
Like warning the planet.
Professor Sorvad's final entry in his field notes made reference to a latchkey discovery. Latchkey. Not a word he would use lightly. So let's hope that the data module your lieutenant commander stole contains it.
Cat?
Before you ask, I was alerted the moment you attempted to access its contents, as I am with any unauthorized tap. That data is classified Tier 1. I could send you to the brig for interfering with my work.
Maybe you'd like to join her.
I'm sorry?
We're currently under Emergency Planetary Directive, Winter Contingency. I'm sure you're familiar with the punishment for civilian interference with the Spartan deployment.
Are you threatening me, Commander?
Just making a reading suggestion, ma'am. Let's move, Noble Team.
Ma'am?
That will be all, George.